Ach, nigdzie kurka nie ma tego głupiego kawałka czytnika. Kurka, gdzie on może być kurka? Dlaczego nie mamy takiej... Przecież jesteśmy Epsylionami, dlaczego nie mamy takiej kurka technologii, która pozwalałaby wykrywać kawałki czytnika i przecież to jest jakaś głupota. Co, co to za portal się tu pojawił? Przecież one się nie powinny pojawiać, to jest jakieś dziwne. Co ty? Gdzie ja trafiłem? Ktoś ty jest. Jestem Epsylion numer dwa, a ty trafiłeś do P T S P świata numer dwa. Jak? Jak to do dwa? No tak, no ty pochodzisz z P T S P świata pierwszego. Jak to, to jest więcej? Tak, o wiele więcej. Co chcesz? Ech, chcesz mi pomóc zemścić się na twoich i moich, naszych wrogach, znaczy się? No pewnie, że pomogę. No, to musisz mi tylko pomóc. A w jaki sposób? Zaraz ci powiem. No, a ty jak się nazywasz? Jestem Czerwony Wojownik, jeden ze złoczyńców, którym walczył, który walczył z mieczem. A, dobrze, jakoś to załatwimy. Teraz to łatwiej pójdzie. A powiedz mi więcej o P T S P świata i Epsylonach. Pewnie, że ci opowiem. O co chodzi, komendancie Maślak? Chodzi o to, szybki... Chodzi o to, szybki pędzie, że nasi naukowcy, raczej nasi, no, naukowcy z, na satelitach zauważyli, nasi wojskowi, znaczy się, no i naukowcy, że akurat nieopodal wylądował dziwny kosmiczny obiekt i masz się sprawdzić. No, dlatego daję ci tutaj radar, który wykrywa ten obiekt, bo, bo norm... A, no dobra. A, i masz jeszcze jedno zadanie. Szybki pędzie, masz pomóc, bo tam w kierunku, w którym idziesz właśnie, ktoś akurat wzywał pomocy. Mówił, że się zgubił na tym polu. O, no dobra. Bo jak wiesz, to jest trochę kilometrów jednak od miasta, no w sumie racja. Dobra, za chwilę już. No nie ruszasz już? No przecież jestem szybki pęd, biegnę bardzo szybko, w końcu jestem Mirosław Prędki. No dobra. O szkurka, ale szybko poszedł. A, ratunku, pomocy, zgubiłem się. Zgubiłem. Kto wzywa pomocy? Ironiczne, ty będziesz potrzebował pomocy. Oddawaj ten radar. Sonar, strzałem sonar. Nie, zostaw ty, tego chłopaka, ty głupi.
Ty głupku czerwony, ty pomidorze głupi, z młotem, który ma chyba zamiast ogonka. Kto tak mnie nazwał? Nie pozwolę się tak nazywać. Zobaczymy, pomidorze, buraku jeden. Krz, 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 krz. A, trza, trz. Ach, a szkórka, ech, kurka, przewróciłem się, jak idę po... A, trz. Dobra, ech. Dobra, mamy już moją broń. Dobra, wstawaj szybko, chłopaku, i uciekaj stąd. Nie, muszę przecież znaleźć ten... Ja się tym zajmę, ja też o tym. A kto ty w ogóle jest? Jestem Lucjan Nos, ale możesz mówić na mnie Pazur. Ugryzł mnie raz radioaktywny tygrys. No, jestem Pazur, albo inaczej Lucjan Nos. No, i ten. Jestem po czterdziestce i nie wiem, jak tutaj trafiłem. Gdzie ja jestem? No, jesteś na ziemi. Jak to? Nie, jesteś w P T S P świecie drugim. Gdzie? Co jest to? A pochodzisz, panie Lucjan Nos, z P T S P świata pierwszego. A ktoś ty do jasnej, ciasnej jest? E, wielka puszko. Ech, kurka, jesteś taki irytujący. Ech, zaraz ci boga. Au. Jesteś w P T S P świecie drugim. Dzięki temu radarowi znajdę czytnik X i, się, i wszystkich pokonamy. Albo kawałek czytnika X znaczy się. No. Więc wylądowałeś w P T S P świecie drugim z P T S P świata pierwszego. Kurka, trzeba szybko. Szkurka. Dobra, trzeba szybko ruszać, właśnie. Nie możemy pozwolić sobie. Właśnie, więc ruszajmy. Dobrze. Dobra, trz. I co, załatwiłeś tych bohaterów? No, raczej nie powinni za szybko przyjść. No to idę szukać tego kawałka czytnika X. Dobrze. Dobra, ruszam więc. No, to szybko. O kurczę. Mam, mam kawałek. Teraz będę mógł, jak tu myślałem, że mamy się zemścić. No nie powiedziałem ci całego planu. Jak ty, głupia puszko. Czemu wszyscy nazywają mnie puszką? Dobra, koniec tych przyjemności. Właśnie, koniec. Epsylionie drugi głupku jeden. Aż kurka, zaraz ci przywalę. No zobaczymy. Trz, au. Dobra, szybko. Dobrze, dobrze, że to jest taki na magnes młot. Dobra, oddaj mi ten kawałek czytnika i zobaczę, co potrafi. Dobra, tylko najpierw ładnie. Nie używaj tego, nie wiesz, jakie to jest silne. To nie jest zwykła broń. No pewnie tak, to byśmy nie, da nie szli tak daleko na te pole. Hej, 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 bym ci nie pomógł. Dobra, zobaczmy, co to jest. Dobra. Ta, czuję, zaraz was wszystkich zniszczę. Dobra, przyciągnę zaraz te wszystkie skały, co oni was rozwalę. No zobaczymy.
Au. No, zobaczymy, kto was pokona. Zaraz was wszystkich tutaj zmiotę w proch. No. Szkurka. Zaraz ci pokażę, ty głupia puszko po pomidorach. Ja ci, kurka, dam zaraz puszkę. Zaraz ty się staniesz, ale tym przypalonym pomidorem. Szkurka, zaraz ci pokażę. Co, portal znowu? Nie, jeszcze kurka zniknął. Za tym portalem, tak. Teraz wam pokażę, głupi bohaterowie. Dobra, trzeba zużyć tej czytnika X. Co się dzieje? Zaraz wam pokażę, co potrafi. Gdzie on się podział? Ej, szybki pędzie, szybki. Co? Co, Pazur? Gdzie on się podział? Wybuch był i nastąpiła eksplozja i chyba wyparował, ale został tylko ten sonar czy tam radar. No to można powiedzieć, że wygraliśmy, tak, jednak trzeba o tym donieść, co się zdarzyło tutaj. Tak, trzeba. Ważne, że chociaż coś tam się udało. No. Dobra, czas wracać i co? Będziemy spróbować.